Witam, witam. Szyba coraz czystsza, także jest good.
Widać tylko zygzaki ślimaków. Przetrę ją, coś jakieś tam się robią na niej plamki. Wydaje mi się, że to jest... Kurde felek, popatrzcie. Moczyłem piach we wrzątku, czyściłem filtr. Dalej spotykam świdry, których tu po prostu nie chcę. Nie chcę tu wpuszczać helenki, bo może uszkodzić inne ślimaki, a nie chcę mieć takiego po prostu wysypu tych świdrów, bo w drugim akwarium mam 6 helenek. Dużych świderków nie ma, są tylko drobinki. No ja tu bym wolał trzymać jednak ślimaki, także staram się to wyłapać, jak tylko mogę. Stwierdziłem, że miałem robić dzisiaj podmiankę, czyścić to wszystko i stwierdziłem, że nie, jeszcze zostawię z tydzień i dopiero coś zadziałam. Nie, bąbelki nie działały 2 dni, nie wiem, czy woda się zmienia na białą, chyba nie. Także pochodzą następne 2 dni, może do niedzieli i znowu wyłączę, włączę i zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać. Rybki są, już tam jedna osoba dobrze zgadła, jakie to rybki. Także pozdrawiam. Tylko jaki jest tego problem? Widuję, siedzę na sofie, widuję jedną, a powinny być dwie. Powinny być dwie, widuję jedną, czy to jest ta sama jedna, czy to jest jedna różna. No nie wiem, nie widziałem jeszcze dwóch naraz przepływających. O, patrz, widzicie, jakieś tam stworki już znowu pływają, molinezję by pasowało. Dzisiaj na noc im wrzucę jakieś jedzonko. Ja wiem, że tu jest jeszcze dużo tego, ale nie widzę, żeby one jadły tego śluzowca. Ślimaki też chyba wolą szybę niż korzeń, chociaż na korzeniu też jeżdżą. Myślę, czy by nie zamówić sobie krewetek. Krewetki by to ogarnęły chyba, nie? Co myślicie? Amano? Zobaczymy. Posiedzę na internecie dzisiaj i zobaczymy, czy coś się uda zrobić. Jak na razie zostawiam. Nie ma podmianki w tym tygodniu, bo woda wygląda ok, testy wychodzą ok. No tylko po prostu, tak jak mówię, gniją mi roślinki, te padły, korzeń jest pokryty śluzowcem, ślimaki buszują, rybki buszują. Nie wiem, co jedzą, ale mam nadzieję, że jedzą całą tą materię organiczną. Mam nadzieję, że to się wszystko pięknie, ładnie wyklaruje. Bardzo mi się podoba akwarium, tylko musi być takie, wiecie, takie mocno, mocno zielone, mocno takie, taka dżungla, ciemna dżungla. Wszyscy mówią, że mam słabe światło. No nie, światło jest dość mocne, tylko po prostu cały ten brąz, ta zieleń, to wszystko jest, to tak wam się wydaje, ta biała woda, ta przydymiona szyba, światło jest zmieniane na dość mocne. Spójrzcie.
Takie światło, tylko białe. Mógłbym jeszcze tu dorzucić drugą żarówkę, ale wydaje mi się, że ta jest wystarczająca. Mógłbym jeszcze dłuższą dorzucić. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to wszystko będzie ciemnieć. Mam drugą taką żarówkę, taką samą, tylko małą. Także mógłbym ją wrzucić. Nie wiem, czy to coś pomoże. Wrzućcie w komentarzu, czy lepiej dorzucić jeszcze światła, czy już nie, bo mam o połowę mniejszą. W tym małym akwarium była dokładnie ta sama firma. Piękne żarówki. Nie ma tego światła niebieskiego, czerwonego, które wspomaga rozwój glonów. Także może dorzucę, ale wydaje mi się, że jest dużo mocniejsze niż światło w tamtym akwarium. No nie wiem, rzućcie komentarz. Dobra, bo już 4 minuty. Jo, dobra, dzięki za oglądnięcie. Rzućcie suba, rzućcie łapę, rzućcie cokolwiek i zobaczymy się następnym razem.